Cześć, witajcie na kanale Multipasko na listopadowym zakończeniu sprzedaży zdrapek. Widzicie tutaj przed sobą 5 zdrapek, które właśnie będą wycofywane. Będą wycofywane 14 listopada w piątek. Jakie to więc zdrapki? No tak jak pokazuję. Super 7 za 2 zł, Ekstra Pensja za 5 zł z numerem seryjnym 726, Super 7 tu było z numerem seryjnym 739. No ta zdrapka właśnie miała swoje teraz wznowienie. Ekstra Pensja też jest już nowsza. Krzyżówka za 10 zł, którą sobie dzisiaj zdrapiemy, bo mam tutaj jedną sztukę. Krzyżówka z numerem seryjnym 727. Droga do Miliona za 20 zł. Numer seryjny 738. I Ekstra Linie za dychę z numerem seryjnym 752. Ekstra Linie też miały już swoje wznowienie. Dużo skanów do pokazania. Pokażę Wam skany wszystkich głównych wygranych, które padały w tych zdrapkach. No i od momentu zakończenia sprzedaży macie 30 dni na odbiór jakichś ewentualnych wygranych w te tutaj zdrapki. Więc może zaczniemy od skanów głównych wygranych, a na deser zdrapiemy sobie tą krzyżóweczkę XXL. Zaczniemy od Ekstra Pensja. Ekstra Pensja. Zdrapka była z nami praktycznie półtorej roku. W sprzedaży za wiele tam nic nie zostało. Tak ta zdrapka się tutaj prezentowała na moim filmiku z premiery. Dwie zdrapki potencjalnie wciąż są do znalezienia, jeśli chodzi o te główne wygrane po 208 tysięcy złotych. No i główne wygrane. Ostatnio, najnowsza główna wygrana, powiat krakowski, ekstra pensja i mamy dwa razy ekstra pensja, ponieważ trzeba znaleźć właśnie dwa napisy ekstra pensja, aby wygrać tę główną wygraną 208 tysięcy. Więc tutaj tak to się zadziało, że ktoś znalazł. Wcześniej w kwietniu powiat polkowicki, również to samo. Jak widzicie, dwa razy ekstra pensja. Poznań w marcu, ostatniego marca w Poznaniu ktoś też znalazł dwa razy ekstra pensja w tej zdrapce. Wrocław również w marcu jest dwa razy ekstra pensja, jest. Powiat nowotarski w lutym, taka czarna, taka jak ja miałem na premierze, dwa razy ekstra pensja. Nowy Dwór Gdański. Tu już przenosimy się do roku 2024. Dwa pola obok siebie, ekstra pensja jak byk.
9 grudnia. Powiat będziński tym razem. I również widzimy dwa ekstra pensja. Rzeszów, 13 sierpnia 2024 są dwie ekstra pensje. Wrocław, miesiąc wcześniej, w lipcu 2024, tutaj ktoś wydrapał ekstra pensję. Powiat płoński, teraz 1 lipca 2024. Są dwie ekstra pensje tutaj na tej zdrapce. I w końcu Biskupiec w czerwcu 2024 są również dwie ekstra pensje. Tak to wygląda. No, dwie główne wygrane potencjalnie wciąż można szukać w tej zdrapce. Kolejna zdrapka, która będzie wycofywana, to krzyżówka XXL. Była z nami również praktycznie półtorej roku i tutaj zostało bardzo niewiele już sprzedaży. Jeżeli w kolekturze poprosicie o krzyżówkę XXL, to raczej dostaniecie tą nowszą z numerem seryjnym 780, ponieważ było już wznowienie tej zdrapki. Wciąż dwie zdrapki tutaj również nie zostały znalezione, nie zostały wydrapane. Spośród 12, co ciekawe, było też 12 zdrapek po 20 tysięcy, czyli drugi stopień i tu wszystkie zostały znalezione. Jest pusto, jeśli chodzi o pozostałe zdrapki. No a te po 150 tysięcy właśnie są dwie do wydrapania wciąż. Widzimy litery kontrolne i teraz zobaczmy sobie na skany tutaj. Więc tak, ostatnio 8 lipca 2025 Chociwel. No i to jest ta zdrapka, gdzieś tutaj znaleziono 10 słów z tych liter. Ułożyło się 10 słów. Biłgoraj w czerwcu. Podobna sytuacja w tej zdrapce. Później Wadowice. 10 słów znaleziono. Przysucha, marzec. I też wygląda na to, że 10 słów tutaj znaleziono. Sułkowice, 7 stycznia. Na początku roku również tutaj ktoś w tej zdrapce miał główną wygraną. 22 listopad zeszłego roku, Choszczno.
No i 10 słów. Toruń, październik zeszłego roku, 10 słów. Mielec we wrześniu, podobnie główna wygrana. I w końcu jako pierwsza była Bielsko-Biała, 9 sierpnia zeszłego roku. 10 słów ktoś tutaj odkrył i wygrał główną wygraną w krzyżówce XXL. No tak to wygląda. W sprzedaży za wiele tutaj tych zdrapek już nie zostało. Bardzo trudno będzie kupić tą zdrapkę. Kolejna z wycofywanych zdrapek, którą tutaj już pokazywałem, to jest ta Droga do Miliona za dwie dyszki. Droga do Miliona za dwie dyszki była z nami rok cały, ponad nawet. I tutaj do wygrania był milion, który został znaleziony, wydrapany w Olsztynie dzień przed Wigilią zeszłego roku, 23 grudnia. Więc ktoś miał fajne święta w zeszłym roku na pewno. Gdzie ten milion? Mamy tutaj dwie liczby 31 obok siebie, co daje właśnie wygraną tego miliona. Powiększę może. O, te dwie 31 dawały milion, ponieważ tu trzeba znaleźć parę liczb takich samych obok siebie. Ok. No więc tutaj mówię, jeszcze można grać co najwyżej o 1000 zł, bo widzicie, wszystkie wygrane padły i 40-tysięczne, i 5-tysięczne. Końcówka sprzedaży zdecydowanie. Kolejna zdrapka, która będzie wycofywana, która właśnie co miała swoje wznowienie też. To Super 7, więc możliwe nawet, że w kolejnym odcinku będę zdrapywał właśnie tą zdrapkę, która teraz właśnie miała premierę, nową Super 7 z numerem 798, a ta z numerem 739 jest wycofywana. Końcówka jeszcze jakaś tam została zdrapek. Było 15 głównych wygranych po 77 777, no i skończyły się. Jedna szczęśliwa zdrapka podobno została z kwotą 7777. I zobaczmy te skany głównych wygranych. Więc tak, w czerwcu tego roku Lubliniec to była ostatnia zdrapka z główną wygraną. 77 777 kwota, a przy niej siódemka. Właśnie tak to wygląda. No tu trzeba znaleźć siódemkę po prostu, aby wygrać tą przypisaną wygraną. W maju 2025 powiat wieruszowski. No i też jest siódemka, jak widzicie, i przy niej właśnie kwota składająca się z 5 cyferek 7.
Powiat łukowski w marcu. Podobnie. Ktoś na pewno nie mógł uwierzyć, ale tak, 77 777. Dzień wcześniej powiat poznański. Też pięknie, siódemka czarna. I taka właśnie kwota. Pszczyna również w marcu, w Pszczynie. Ostatnia cyferka to była siódemka szczęśliwa. Jarosław w lutym. No i też tutaj ktoś miał szczęście, siódemka z tą kwotą właśnie piękną. Powiat szczycieński, 23 stycznia. Siódemka. Piękne. Główna wygrana padła w tej zdrapce. I przechodzimy do roku 2024. Węgorzewo, 18 grudnia. Ostatnia cyferka to była właśnie szczęśliwa siódemka. Powiat tarnowski 2 grudnia zeszłego roku. Na samym środku jest siódemka z główną wygraną. Tak ta zdrapka wyglądała. Bogatynia, listopad. U samej góry pierwsza cyferka to była siódemka z główną wygraną. Sieradz w listopadzie zeszłego roku. Ostatnia cyferka to była siódemka i główna wygrana. Teraz październik, Oświęcim. Druga cyferka od góry jest główna wygrana. Łańcut, 26 września zeszłego roku. Jest ostatnia cyferka na dole, to była główna wygrana. Powiat oleski we wrześniu również, 6 września. Trzecia od góry jest siódemka z główną wygraną. Tak ta zdrapka wyglądała. I tego samego dnia, 6 września również w Brzezinach ktoś znalazł główną wygraną. U samej góry siódemeczka była warta właśnie 77 777 zł. Dobrze. Tak to wygląda, jeśli chodzi o Super 7. No i zostały nam ekstra linie. Ekstra linie również będą miały zakończenie sprzedaży 14 listopada, w piątek, i ta zdrapka również miała właśnie niedawno swoje wznowienie. 25 września mamy już, od 25 września mamy już nowe ekstralinie, a te teraz będą wycofywane. W tych ekstraliniach można wygrać 140 tysięcy złotych i dwie szczęśliwe zdrapki wciąż nie zostały tutaj wydrapane. Mam nadzieję, że to nie jest efekt tego, że ktoś je wyrzucił. Tej zdrapki w zasadzie już nie ma w sprzedaży. No 3% to jest naprawdę już końcóweczka, końcóweczki. Przeważnie jak zapytacie w kolekturze, to tej zdrapki już nie będzie niestety. Zobaczmy skany. 3 września tego roku Tarnów. Mamy tutaj linie znalezione. 10 linii po 14 tysięcy z pewnością. Wcześniej w Krakowie w lipcu. A tu jedna linia, ale za to od razu 140 tysięcy. Świebodzice, 17 czerwca i 10 linii po 14 tysięcy. Lublin, 10 czerwca. Jedna linia i to składająca się tylko z trzech symboli, ale za to z główną wygraną. To wystarczyło. Kraków, 29 maja w Krakowie ktoś znalazł 10 linii po 14 tysięcy. Opoczno, 1 kwietnia. Jest tutaj również linia z trzech symboli składająca się 140 tysięcy. To było Opoczno, tak jest. Iława. 18 marca w Iławie ktoś znalazł również jedną linię z trzech symboli składającą się i 140 tysięcy do niej przypisane. Super. Tak, to była Iława. Również w marcu w Katowicach ktoś znalazł główną wygraną, tym razem w postaci 10 linii po 14 tysięcy. A w lutym w Tarnowie taka zdrapka okazała się zwycięska, 10 linii po 14 tysięcy. Konin to już 2024 rok, na początku sprzedaży w Konin, w miejscowości Konin ktoś znalazł jedną linię, 4 symbole, 140 tysięcy. Tak ta zdrapka wyglądała.
Jako pierwszy wygrała kolektura w Nowym Sączu 14 listopad zeszłego roku. 10 linii tu będzie, niebieściutka zdrapeczka, 10 linii po 14 tysięcy. Tak ta zdrapka wyglądała. Więc tak, gratuluję wszystkim zwycięzcom, bo jest czego gratulować. Dobra, to teraz przejdziemy sobie do mojej zdrapki. Krzyżówka XXL i spróbujmy może coś wygrać tutaj dzisiaj. Pierwsza litera to jest C. Tyle, więcej nie widzę. W, Z.
Kolejna litera. D. Litera D. No okej, przeskoczyłem nieco w przyszłość, więc zostało mi już tylko 3 litery, jak widzicie, do wydrapania. Na razie tylko w tej ostatniej krzyżówce tu jakiś gips ułożyłem. Myślę, że żadnych liter nie pominąłem. Sprawdzałem przed chwilą. I zostały 3 ostatnie litery, więc trzymajcie kciuki, żeby na finiszu z wami udało się coś tu wygrać. Literka O. Literka O. Tak, to jest dobra litera, myślę. Jest słowo Fiodor. Tu mamy bloga. Gong. Chyba tyle literek O. No i wciąż w żadnej z krzyżówek nie mamy trzech słów raczej.
Tu mamy tego Fiodora. Tu mamy dwa słowa, tak? Gong i blog. Ma tu ten gips, tak? Nic poza tym. Ok, jeszcze dwie litery. U, litera U. Widzę w bonusie jest U. Od razu sobie ją zdrapmy i teraz lecimy U. U otwarte. Jest tutaj. No okej, nie ma żadnych kolejnych słów. No to sprawdzamy tą ostatnią literę, co tu jest. K. Litera K. Było blisko bonusa, ale się nie uda. I teraz litera K. Czy da nam jakąś wygraną? K. No pierwsza krzyżówka przegrywa. Nie ma tu trzech słów wydrapanych. Tylko no, jedno widzę w zasadzie. Teraz tutaj K. No niestety. Nie uda się. Tutaj też mamy tylko dwa słowa, tak? Ten gong i blok, tak? I tyle. Trzecia krzyżówka jest najfajniejsza z racji tego, że tutaj jeszcze jest mnożnik. No sprawdźmy ten mnożnik ewentualnie. O, razy 3. Więc jeżeli byśmy wygrali coś w krzyżówce tej trzeciej, to mnożymy wygraną razy 3. No ale to trzeba wygrać. Na razie tu mamy tylko jedno słowo. No zobaczmy K. Tu jest K.
Tutaj niewolnik. Ułożył się nam niewolnik, ale nic poza tym, więc ten niewolnik nie wystarczy, bo gips i niewolnik to tylko dwa słowa. Wygląda na to, że nic nie wygraliśmy. Sprawdźmy trzy różne litery kontrolne. Powinny być gdzieś tu. Widzę literę C. Tak, jest C. Tu jest T, tu jest E, więc trzy różne litery kontrolne. W przypadku wygranych od 1000 wzwyż też są trzy różne, no ale tutaj 1000 w górę to jest co najmniej 8 słów, a na pewno w żadnej krzyżówce nie mamy 8 słów, więc tu nie ma możliwości pomyłki, po prostu ta zdrapka ewidentnie jest pusta, więc tak to wygląda, dzisiaj przegrana. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o zakończenie sprzedaży z 14 listopada. Te zdrapki, które właśnie dzisiaj pokazywałem Wam, jeszcze raz je pokażę, te zdrapki będą wycofywane ze sprzedaży. No i to by było na tyle. Dziękuję dzisiaj za uwagę. No, będą kolejne odcinki ze zdrapkami już wkrótce, może nawet jutro pojawi się kolejny odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.